Mikołaj, nie da się ukryć, że niesamowitym sukcesem okazał się program, który teraz prowadzisz i w ogóle zastanawiam się, jak to się stało, że ty tam się pojawiłeś i to w roli prowadzącego.
Po pierwsze to, to jest bardzo ogromne dla mnie zaskoczenie, że ten program tak szaleje w, w prime time i jest oglądany tak przez wielu widzów i że jest pozytywnie odbierany, czyli tam nie ma złych emocji w tym programie i, i to, że widzowie mogą grać razem z uczestnikami, to też jest przepiękne, to też mnie bardzo, bardzo zaskoczyło, że po prostu to jest taki program familijny się zrobił, że dzieciaki chcą rywalizować ze swoimi dorosłymi na kanapie wraz z grającymi w, w programie. Dziękuję Państwu, że tak licznie oglądacie. Dziękuję Państwu, że, że tak, za tak przepiękne opinie na temat prowadzenia tego. Za tym stoi ogromny sztab tak naprawdę ludzi, którzy przygotowali ten program i, i, i tam dostałem ogromne wsparcie. To mój debiut. Jak się tam znalazłem? No, znalazłem się tam z castingu po prostu. Najpierw dostałem propozycję, zapytanie, czy jak się odnajduję w prowadzeniu czegokolwiek. Ja powiedziałem, że nijak, ponieważ nigdy nie prowadziłem niczego. Ale być może coś takiego się wydarzyło na tym castingu, że jednak stacja mi zaufała.
Mhm. No i jak Ci się podoba nowa rola prowadzącego i czy na przykład myślisz, że mógłbyś tę rolę rozwinąć na inne projekty?
Przede wszystkim jestem aktorem i bardzo kocham swój zawód i chciałbym go kontynuować jak najdłużej się da. Na razie jest The Floor, <laughs> jest jeszcze w telewizji. Co przyniesie przyszłość, nie wiadomo, nie chcę zapeszać, nie chcę też mówić. Na razie podjąłem tę przygodę po prostu, bo to traktowałem jako przygodę. Udowodniłem chyba sobie najbardziej, że potrafię i okazało się, że potrafię, mimo tego, że to była najtrudniejsza praca, jaką dostałem, najtrudniejsza robota w tym show biznesowo-aktorskim świecie. Trzy dni ciężkiej pracy, dwanaście odcinków, trzy dni. Nie wiem, czy tam byłaś w Holandii, czy nie byłaś? Nie byłaś, nie byłaś.
Jakbym była, to byśmy pamiętali, że byłam.
A no tak, rzeczywiście nie byłaś, tam była masa innych dziennikarzy, ciebie nie było. No to jest, <laughs> e, inni dziennikarze widzieli, jaki to jest ogrom pracy e, i, i, i jak to było trudne, ale udało się i cieszę się bardzo, że jest taki sukces, a co przyszłość przyniesie, to zobaczymy.
Właśnie, byłam zajęta. A który z polskich prezenterów jest takim, może nie twoim guru, ale którego podziwiasz?
Ja się też na tym nie znam trochę, ponieważ no nie, no oczywiście, że znam prezenterów, to jakby, bo jest mnóstwo, którzy po prostu zjedli na tym zęby.
Ale Krzysztofa Ibisza znasz.
Jest Krzysztof Ibisz, Tomasz Kammel, Maciej Dowbor, Piotr Gąsowski, mój kolega z garderoby. No to są po prostu wygi, które wymiatają i, i, i które są marką samą w sobie i, i I nie dość, że prowadzą świetnie programy, to też jeszcze prowadzą świetnie imprezy i, i potrafią zadziałać w awista w każdej sytuacji, żeby ją uratować. To, co zrobiłem ja, jest to przygoda. Na pewno nie zaliczam siebie do żadnych prowadzących, tylko jestem po prostu tam aktorem. Starałem się jakby być naj, jak najbardziej naturalny, jak najbardziej empatyczny dla uczestników i, i po prostu wprowadzać dobre flow. Takie było moje zadanie.